Wędrowiec Świętokrzyski to nagroda marszałka województwa świętokrzyskiego przyznawana wyjątkowym postaciom i organizacjom działającym w branży turystycznej. W tym roku przyznana została w 5 kategoriach. Uroczysta gala wręczenia statuetek odbyła się w Dworze Starostów w Podzamczu Chęcińskim podczas wojewódzkich obchodów 21. Światowego Dnia Turystyki.
Zawsze jako nauczyciel oceniałem, nagradzałem, wyróżniałem i teraz też, <laughs> tak już mówię z żartem, jesteśmy za tym, żeby w różnych dziedzinach, a jedną z takich dziedzin bardzo istotnych naszego życia społecznego, gospodarczego jest turystyka, nagradzać tych, którzy w tej turystyce coś znaczą, którzy pokazują nowe rozwiązania, którzy przez swoje działanie przyciągają turystów do naszego regionu i którzy promują jednoznacznie też nasz region. A jest co w województwie świętokrzyskim pokazywać, jest gdzie przyjeżdżać, jest co zwiedzać, jest czym się zachwycać.
Nagroda Wędrowiec Świętokrzyski w kategorii Osobowość turystyczna trafiła do wiceminister sportu i turystyki Anny Krupki.
W Ministerstwie Sportu i Turystyki odpowiada za wzmocnienie konkurencyjności polskiej oferty turystycznej, w szczególności za koordynację i wdrażanie projektu Polskie Marki Turystyczne, którego głównym celem jest ukonstytuowanie tzw. regionów turystycznych. Dzięki inicjatywie minister Anny Krupki Ziemia Świętokrzyska otrzymała pierwszą w historii markę turystyczną Ziemia Świętego Krzyża. W ten sposób serce naszego regionu zostało umieszczone na liście najbardziej atrakcyjnych polskich regionów i szlaków turystycznych.
Turystyka to jest dzisiaj najszybciej rozwijająca się branża polskiej gospodarki. Odpowiada za 6% PKB i w tym roku przekroczymy rekordową liczbę przyjazdów 20 milionów turystów zagranicznych. Mam nadzieję, że w przyszłym będzie ich jeszcze więcej, bo oczywiście nie ulega wątpliwości, że pozostawiają oni u nas pieniądze, które przekładają się do rozwoju naszej gospodarki. I mam także nadzieję, jestem przekonana, że uda się ich przyciągnąć również do województwa świętokrzyskiego. Województwo świętokrzyskie jest wyjątkowe, bo posiada bardzo wiele zabytków, bardzo wiele miejsc wartych do obejrzenia przez turystów. To jest przede wszystkim Ziemia Świętego Krzyża, czyli sanktuarium Ojców Oblatów na Świętym Krzyżu, wspaniałe Góry Świętokrzyskie, najstarsze góry w Europie i góry położone również najbliżej od Warszawy. I to jest zamknięte w małej gminie, jaką jest miasto i gmina Nowa Słupia, dziedzictwo, tak to dziedzictwo sakralne, czyli sanktuarium na Świętym Krzyżu, jak i dziedzictwo przemysłowe, bo tam był najstarszy i największy okręg metalurgiczny w pierwszych wiekach naszej ery poza Imperium Rzymskim. Wspaniałe krzemionki opatowskie, które znalazły się na liście obiektów światowego dziedzictwa UNESCO. To jest pierwszy taki obiekt w województwie świętokrzyskim, 16. w Polsce. I dla porównania my mamy tylko o dwa obiekty na tej liście jako Polska mniej niż Grecja, która jest przecież potęgą turystyczną, a mamy więcej obiektów niż Chorwacja. Więc to bardzo dobrze rokuje i to też jest taki certyfikat jakości. Ja bym mogła tak wymieniać bez końca, ale powiem, że ziemia świętokrzyska jest piękna, ma ogromny potencjał turystyczny i zrobimy wszystko, aby ten potencjał wykorzystać, aby turystyka stała się takim kołem zamachowym świętokrzyskiej gospodarki.
Nagroda Superwędrowiec Świętokrzyski trafiła do miasta i gminy Chęciny. Tu historia nierozerwalnie łączy się z XIII-wiecznym Zamkiem Królewskim, którego inicjatorem byli m.in. król czeski Wacław II, biskup krakowski Jan Muskata oraz Władysław Łokietek. Ruiny kamiennego zamku co roku odwiedza około 200 tysięcy turystów. Od 2015 roku, czyli od momentu kompleksowej rewitalizacji, przyciągnął niemal milion osób.
Jednak gmina Chęciny to też Centrum Edukacji Geologicznej. Zbudowane zostało dzięki współpracy z Uniwersytetem Warszawskim. W tym miejscu odbywają się różnego rodzaju konferencje o randze ogólnopolskiej i międzynarodowej. Z myślą o młodszych odbiorcach w Podzamczu Chęcińskim powstało Centrum Nauki Leonarda da Vinci. Multimedialna ekspozycja przedstawia zagadnienia związane z budową i funkcjami człowieka. W centrum odbywają się liczne warsztaty edukacyjne oraz pokazy naukowe.
Pamiętam, kiedy zostałem burmistrzem w 2006 roku, już wówczas zrobiliśmy taką analizę tych właśnie rzeczy, które posiadamy, tego niezwykłego potencjału przyrody ożywionej, nieożywionej, dziedzictwa kulturowego. I wówczas przyjęliśmy kierunek rozwoju turystyki jako taki kierunek wiodący, jako filar rozwoju gminy i miasta Chęciny. I nie ukrywam, sukcesywnie staramy się właśnie ten obszar rozwijać. Wiemy, że turystyka jest dzisiaj taką nowoczesną gałęzią gospodarczą. Przynosi tylko zyski i oczywiście dzięki temu wszystkiemu, co posiadamy, no, jesteśmy też rozpoznawalni na arenie województwa jako gmina typowo turystyczna. Ale Chęciny to nie tylko zamek, ale to również inne obiekty, chociażby nawet powszechnie podziwiana Niemczówka, renesansowy obiekt, gdzie mieści się Biuro Informacji Turystycznej, również odrestaurowana. To zrewitalizowane rynki, ta przestrzeń publiczna, Starówka, która dzisiaj tętni życiem, bo w każdy weekend można spotkać tam artystów, muzyków, turyści również no, miło i sympatycznie spędzają czas, podziwiając zamek z dołu. Wreszcie zrobiliśmy też bardzo ważną rzecz. Połączyliśmy centrum miasta, czyli rynek z zamkiem, budując szlak króla Władysława Łokietka. Przyświeca temu postać króla Władysława Łokietka, również pomnik, z którym turyści często robią sobie zdjęcia jako pamiątkę. Oczywiście historia obdarzyła nas niezwykłym potencjałem tym przyrodniczym, historycznym i liczne obiekty dziedzictwa kulturowego, które posiadamy. No dzisiaj też inaczej wyglądają, bowiem kiedyś były pewnego rodzaju utrapieniem dla samorządu, często zamieniano je na Mieszkania komunalne, na magazyny. Chroniła je litera prawa. Dzisiaj wiemy, że to jest bogactwo, z którego mogą mieszkańcy czerpać zyski. To jest też dzisiaj element, który pozwala nam na ściąganie również turystów. Nie ukrywam, że ten kierunek, jaki przyjęliśmy, on praktycznie dzisiaj jesteśmy przekonani, że to jest właściwy kierunek, bowiem średnio w roku odwiedza nas 0,5 miliona turystów. Dzisiaj jestem wdzięczny dla marszałka, dla zarządu województwa, że docenił tą naszą pracę, wkład, że otrzymaliśmy tą zaszczytną nagrodę Superwędrowca. Na pewno ta nagroda jest potwierdzeniem tego, że ten kierunek, który przyjęliśmy, jest właściwy. Ona też motywuje do jeszcze aktywniejszych działań.
Nagroda Wędrowiec Świętokrzyski w kategorii Gmina Turystyczna trafiła do miasta i gminy Stąporków. Gmina Stąporków to miejsce, w którym możemy znaleźć m.in. ślady świętokrzyskich dinozaurów.
Gagaty Sołtykowskie.
To rezerwat przyrody nieożywionej. Jego krajobraz, przypominający wulkaniczną powierzchnię Księżyca, kryje liczące 200 milionów lat tropy gadów jurajskich. Jednym z najczęściej odwiedzanych przez turystów miejsc w gminie Stąporków są też skałki Piekło pod Niekłaniem. Rezerwat to przykład zachowania osobliwych form skalnych. Wyrzeźbione przez proces erozji piaskowce tworzą dwa oddzielne skupiska skał przybierające nietypowe kształty. W gminie Stąporków znajdują się również liczne obiekty świadczące o bogactwie kulturowym, m.in. parafia pod wezwaniem świętego Jacka i świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Odrowążu. Pierwsze wzmianki o jej powstaniu pochodzą z pierwszej połowy XIII wieku. Tereny gminy Stąporków leżą w obrębie Konecko-Łopuszańskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu, w którym blisko 50% powierzchni zajmują kompleksy leśne.
To wyjątkowe wyróżnienie dla gminy Stąporków, które otrzymaliśmy i cieszymy się, że zostały docenione nasze działania na rzecz rozwoju turystyki, a także, że doceniono potencjał, jaki tkwi w gminie Stąporków. W ostatnim czasie zanotowaliśmy zwiększoną liczbę turystów, którzy korzystają z dóbr natury. Ponad 60% powierzchni gminy Stąporków to lasy. Jesteśmy jedną z najmniej zanieczyszczonych gmin w regionie świętokrzyskim. Mamy też 3 rezerwaty przyrody na terenie gminy Stąporków. W rezerwacie Gagaty Sołtykowskie odkryto ślady dinozaurów. My osobiście zabieramy tam często dzieciaki z naszych szkół, żeby to zobaczyły. Wraz z nadleśnictwem promujemy to miejsce, jak tylko się da. A po liczbie osób, które odwiedzają zarówno Gagaty Sołtykowskie, jak i skałki Piekło pod Niekłaniem, widzimy, że ta nasza promocja przynosi rezultaty. Mamy też oczywiście wspaniałe sanktuarium w Czarnej, do którego pielgrzymują nie tylko nasi parafianie, ale także parafianie z całej Polski. Tam można odkryć spokój, ciszę i ja osobiście często tam przebywam i znajduję takie ukojenie duchowe i do czego wszystkich zachęcam.
Nagroda Wędrowiec Świętokrzyski w kategorii przedsiębiorstwo trafiła do terma Słowacki Resort Medical Spa. Hotel położony jest w samym sercu uzdrowiska Busko-Zdrój. W nowoczesnym obiekcie o łącznej powierzchni 9000 m2 znajduje się 200 miejsc noclegowych. Goście skorzystać mogą tu m.in. z kąpieli siarczkowych, ale strefa basenów termalno-mineralnych to też basen solankowy z 26 atrakcjami wodnymi, jak hydromasaże, bicze wodne, basen dla najmłodszych, saunarium obejmujące łaźnię parową, biosaunę oraz saunę fińską. Hotel umożliwia połączenie programu leczniczego z kosmetyką i odnową biologiczną. W obiekcie znajdują się gabinety balneoterapii, fizykoterapii, studio masażu i terapii manualnej oraz gabinety kosmetyczne.
Naszym marzeniem było też, żeby stworzyć obiekt, który będzie też spełniał oczekiwania trochę większej grono naszych jakby odbiorców. Przede wszystkim, żeby do nas przyjeżdżali ludzie młodzi, żeby była to oferta dla całej rodziny. Przyjeżdżają teraz do nas rodziny trzypokoleniowe i każdy z nich dostaje jakąś ofertę dla siebie. Przede wszystkim stworzyliśmy duży obiekt, zespół basenów termalno-mineralnych. Tutaj chcąc udostępnić nasze największe bogactwo ziemi buskiej, czyli unikatowe w świecie złoża wód siarkowych, pierwszej w Polsce w ogóle termalnej wody siarczkowej, żeby udostępnić, żeby mogli skorzystać z niej większość osób, która do nas przyjeżdża. Czyli mamy też wodę siarczkową, właśnie tą Bezpośrednio czerpaną ze źródła, która jest dawkowana w wannach i ona musi być za ordynacją lekarską, ale możecie Państwo przyjechać na nasze baseny termalno-mineralne, gdzie można bez zlecenia lekarskiego po prostu skorzystać z dobrodziejstw tej wody. Baseny termalno-mineralne to także saunarium, to także tężnia, to także basen zewnętrzny, oczywiście z wodą jodkowo-bromkową, z wodami termalnymi. To jest też unikatowy w skali Europy basen konopny. Tworząc termę Reso Medical Spa, myśleliśmy o pokoleniu, które w tej chwili młodszym, które w tej chwili jest bardzo zapracowane, zagonione, aby było to miejsce, gdzie można przyjechać niekoniecznie na cały turnus, 2 tygodnie, niekoniecznie na 3 tygodnie, ale żeby można było przyjechać, odpocząć, nabrać sił do dalszej pracy.
Nagroda Wędrowiec Świętokrzyski w kategorii Organizacja Turystyczna powędrowała do Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Skarżysku Kamiennej. Obecnie PTTK w Skarżysku Kamiennej kultywuje tradycje krajoznawcze poprzez organizację licznych rajdów, pieszych wycieczek, maratonów i imprez, głównie kierowanych do dzieci i młodzieży. Skarżyskie Towarzystwo wprowadziło również specjalne odznaczenia, które może otrzymać każdy za odbyte wycieczki w miejsca stanowiące walor przyrodniczy i historyczny powiatu skarżyskiego. Odznaczenia mają na celu propagowanie i popularyzację wśród mieszkańców tradycji i historii miasta i okolic.
Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze Oddział Miejski w Skarżysku powstał już ponad 60 lat temu, dokładnie w 1953 roku. Od tego czasu troszeczkę oblicza turystyki się zmieniły. Wcześniej był to oddział, który działał przy zakładach metalowych, wcześniej Mesko. Obecnie jest to oddział, który dzięki miastu posiada swoją siedzibę w Miejskim Centrum Kultury. Staramy się promować tą turystykę wśród tych najmłodszych turystów, aby ruszyli się po prostu z domu. Nie tylko telewizja, smartfon, komputer, a niech poznają też uroki przyrody, ciekawe miejsca w powiecie skarżyskim, na terenie miasta czy województwa. Wprowadzamy też, aby zachęcić do poznawania całego województwa, odznaki turystyczno-krajoznawcze.
Jest to 5 odznak, które wprowadziliśmy w naszym oddziale. Wędrowiec Skarżyski, turysta pieszy województwa świętokrzyskiego, miłośnik Puszczy Świętokrzyskiej, odznaka Świętokrzyski Szlak Architektury Drewnianej oraz odznaka Szlakiem Stefana Żeromskiego. Te odznaki mają zachęcić turystów do poznawania miejsc ciekawych. Nie każdy zna drewniane kościółki, które są w naszym województwie. Dlatego też wprowadziliśmy tą odznakę, wzorując się na projekcie województwa, na wyznakowaniu szlaku architektury drewnianej. Skupiamy się na organizowaniu, jak mówiłem, imprez dla dzieci. Są to 4 rajdy. Rajd na powitanie wiosny, rajd Topienie Marzanny, rajd z okazji Dnia Dziecka, rajd jesienny, grzybobranie oraz zakończeniem naszego sezonu turystycznego jest rajd mikołajkowy. To jest dla najmłodszych turystów. Dla turystów bardziej wymagających zauważyliśmy, że dużym zainteresowaniem cieszą się już imprezy, gdzie trzeba włożyć większy wysiłek, imprezy bardziej ekstremalne. Dlatego też po raz trzeci zorganizowaliśmy w tym roku Skarżyski Maraton Pieszy nad Kamienną, imprezę na długości 50 kilometrów. Wydaje mi się, że udała, wszyscy ukończyli, wszyscy byli zadowoleni. I jest to takim kopem dla nas na przyszłe lata. My robimy to wszystko społecznie.
Nagrodę Wędrowiec Świętokrzyski w kategorii atrakcja turystyczna otrzymało zoo Leśne Zacisze w Lisowie.
Jesteśmy regionem stosunkowo niedużym, ale regionem, który jest bardzo bogaty i to przyrodniczo, i to poprzez zabytki, i poprzez jakieś historyczne pamiątki, co turystów przyciąga i to widać teraz już w sposób taki bardzo nawet skokowy, kiedy przyrasta ilość tych odwiedzających nasze województwo. I z tego się cieszymy i będziemy w dalszym ciągu jakby postępować, działać, wspomagać te instytucje, wspomagać nawet i prywatnych przedsiębiorców działających w branży turystycznej, żeby ta turystyka rozwijała się tak, jak to w ostatnich latach nastąpiło.